Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Dziś łączymy się z panami posłami. Pozwolę sobie przedstawić w kolejności alfabetycznej. Pan poseł Marcin Kulasek, Lewica. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, pozdrawiam z Warszawy.
I pan poseł Jerzy Małecki, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, panie pośle, dzień dobry państwu.
Panowie obaj z Warszawy, bo dziś posiedzenie Sejmu bardzo niedługo. Ale zaczniemy od tego, co wydarzyło się wczoraj. Prawo i Sprawiedliwość oraz Kukiz 15 zawarły porozumienie programowe. Kukiz ma wspierać Polski Ład i zapewnić trwałość obecnego układu rządzącego. Takie wyjaśnienie usłyszeliśmy na konferencji Jarosława Kaczyńskiego i Pawła Kukiza. No to zacznijmy od pytania do pana posła Jerzego Małeckiego. Czy Paweł Kukiz w pana ocenie okaże się bardziej zdyscyplinowanym koalicjantem niż dotychczasowi koalicjanci Prawa i Sprawiedliwości?
Znaczy, mam nadzieję, że ugrupowanie Pawła Kukiza wzmocni Zjednoczoną Prawicę, tak jak pan powiedział, panie redaktorze, w programie w poparciu Polskiego Ładu, który uważam, że jest bardzo dobrym programem dla Polski. Z naszej strony deklarujemy, że poprzemy kilka ważnych programowo ustaw Kukiz 15, między innymi o sędziach pokoju, czy o dniu referendalnym, czy o ustawie antykorupcyjnej. To poszerza, ja bym tak powiedział, że poszerza Polski Ład o dodatkowe składniki. Ugrupowanie Pawła Kukiza deklaruje, że lojalnie będzie popierało Polski Ład.
Czy to jest taki psztyczek w nos dotychczasowych koalicjantów, a może próba wymiany któregoś z dotychczasowych koalicjantów, czy rozszerzenie?
Absolutnie nie. To jest pokazanie, że Prawo i Sprawiedliwość, Zjednoczona Prawica może się otwierać na inne ugrupowania, na inne ruchy polityczne.
Jak ocenia to opozycja? Pan poseł Marcin Kulasek, czy pan się obawia takich porozumień Prawa i Sprawiedliwości z kolejnymi ugrupowaniami?
Panie redaktorze, szanowni państwo, ja przypomnę kilka faktów dotyczących pana Kukiza i jego ugrupowania, bo zaczynał jako taki buntownik, wielki antysystemowiec, który, przypomnę, do polityków w Sejmie chciał walić z kałacha. Później mówił, że jeżeli zostanie politykiem, to będzie mu można napluć w twarz. Cytuję, tak mówił. Tak się stało, że wystartował w wyborach prezydenckich, zrobił świetny wynik 20% w 2015 roku. To więcej niż na przykład w ostatnich wyborach zrobił pan Hołownia. Teraz ma 3 czy 4 posłów i zachowuje się jak rasowy polityk, bo postanowił przehandlować tych posłów i pod krawatem, chociaż nie, może nie pod krawatem, bo on nie chodzi w krawacie, ale w marynarce złożył hołd lenny Jarosławowi Kaczyńskiemu. Trzeba przyznać, szanowni państwo, że mało kto się spodziewał w 2015 roku, jak pan Kukiz wchodził do polityki, takiego finału.
To jest finał Pawła Kukiza?
Pamiętamy też, no myślę, że finał tak, bo co mu pozostało? Wystartowanie, panie redaktorze, szanowni państwo, z list PiSu w najbliższych wyborach, czy do Sejmu, czy do Senatu, no i odcinanie kuponów z tantiemów w związku z zawodem, który uprawiał, i może by było tak najlepiej. Ja przypomnę jeszcze o jednym fakcie, że pan Kukiz mówił kiedyś o PSL-u, że to jest grupa przestępcza, a potem z tej grupy przestępczej, w cudzysłowie mówię, wystartował i został posłem w tych wyborach do parlamentu. Więc myślę, że powoli kończy się kariera polityczna pana Kukiza, a ktoś, gdyby go rzeczywiście trzymał za słowa, to musiałby zrobić to, co mówił, że można mu zrobić, jeżeli zostanie na przykład tym politykiem.
Pan poseł Marcin Kulasek wspomniał tutaj o ewentualnym wchodzeniu ludzi Pawła Kukiza na listy wyborcze Prawa i Sprawiedliwości w najbliższych wyborach. To jeszcze jedno pytanie do pana posła Jerzego Małeckiego. Czy pana zdaniem faktycznie może być tak, że Paweł Kukiz czy osoby z nim związane wystartują z list Prawa i Sprawiedliwości? A gdyby tak było, to czy oni będą do zaakceptowania przez elektorat Prawa i Sprawiedliwości?
Szanowni Państwo, wielokrotnie Paweł Kukiz podkreślał, że jak bardzo ważne dla niego są te programy, z którymi wszedł do Sejmu. W tej chwili, po, ja powiedziałbym tak, po pewnym ucywilizowaniu się Pawła Kukiza, on stwierdził, że z Prawem i Sprawiedliwością można te programy wprowadzać w życie, co będzie także dobre dla Polski. My po zaakceptowaniu tych jego postulatów, tych trzech na razie programów, stwierdziliśmy, że warto rozszerzyć naszą propozycję programową także na te propozycje Pawła Kukiza. Jeżeli chodzi o wejście Pawła Kukiza na listy wyborcze, to czas pokaże. W tej chwili troszkę jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić. Ale przypomnę, że wielu posłów z Kukiz 15 w obecnej kadencji startowało z naszych list i także z sukcesem. Także nic ani nie potwierdzam, ani nie zaprzeczam, ponieważ w tej chwili jest w ogóle za wcześnie, żeby w ogóle mówić o wyborach, które będą najprawdopodobniej zgodnie z planem, czyli w 2023 roku.
Panowie, to zmieńmy temat i powiedzmy o tym, co prawdopodobnie wydarzy się dziś na posiedzeniu Sejmu. Wszystko wskazuje na to, że posłowie będą głosowali nad wyborem Rzecznika Praw Obywatelskich. To już będzie piąte podejście do wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich. Ja przypomnę, że jest dwoje kandydatów. Zgłoszona przez PiS niezależna senator Lidia Staroń z Olsztyna oraz zgłoszony przez opozycję profesor Marcin Wiącek. Porozumienie Jarosława Gowina popiera kandydata opozycji, choć sam Jarosław Gowin twierdzi, że to wcale nie oznacza, że coś złego dzieje się w Zjednoczonej Prawicy. Panowie, czy w tej dość skomplikowanej układance waszym zdaniem dziś uda się wybrać Rzecznika Praw Obywatelskich? Oczywiście to nie będzie wybór ostateczny, bo potem jest jeszcze Senat, no ale czy w Sejmie za którymś z kandydatów opowie się zdecydowana większość i który to może być z kandydatów? Zacznijmy może tym razem od pana posła Marcina Kulaska.
Szanowni Państwo, panie redaktorze, ja liczę na to, że w najbliższym czasie się skończy ten serial z wyborem Rzecznika Praw Obywatelskich. Najpierw piłka będzie rzeczywiście po stronie Sejmu, później kropkę nad i będzie musiał postawić Senat. Myśmy do tej pory zgłaszali dwóch kandydatów. Pierwszą kandydatką jako Lewica, pierwszą kandydatką była pani Zuzanna Rudzyńska-Bluszcz, współpracowniczka pana profesora Adama Bodnara, czyli obecnego Rzecznika Praw Obywatelskich, a jako drugiego w kolejnym podejściu zgłosiliśmy obrońcę praw lokatorów, czyli Piotra Ikonowicza. Na najbliższym, czyli dzisiejszym posiedzeniu Sejmu ja osobiście zagłosuję za profesorem Marcinem Wiąckiem, czyli prawnikiem, tak jak pan redaktor wspominał, z Uniwersytetu Warszawskiego, specjalizującym się właśnie w tematyce praw człowieka. To jest kandydat, szanowni państwo, Polskiego Stronnictwa Ludowego, który uzyskał poparcie opozycji. Powiem szczerze, nie jest kandydatem marzeń, ale jego wybór, tak myślę, że pozwoli uchronić Polskę przed wizją komisarza na właśnie urzędzie Rzecznika Praw Obywatelskich. Jeżeli chodzi o panią senator Lidię Staroń, bo znana jest mi osobiście, również startowała z tego samego okręgu co ja, na posła, teraz jest senatorem. Ona niestety nie uzyska mojego poparcia. Szanuję jej zacięcie to społecznikowskie, ale doskonale pamiętam, szanowni państwo, jak jeszcze jako poseł głosowała przeciwko konwencji antyprzemocowej, przeciwko leczeniu niepłodności metodą in vitro, czy przeciwko związkom partnerskim. Tak naprawdę z punktu widzenia lewicy, czy nawet w ogóle z punktu widzenia mojego, no nie może być kandydatem osoba, która nie stoi na straży praw obywatelskich, która nie do końca chce bronić praw kobiet czy mniejszości, więc tutaj mój wybór będzie prosty, zagłosuję za profesorem Wiąckiem i mam nadzieję, że to będzie, jeżeli to, co mówił pan Gowin, stanie się prawdą, bo żeby nie było finalnie tak, że zagłosuje, ale nie będzie się cieszył, czy w innej konstelacji się okaże, że nie poprze pana profesora Wiącka i że ten festiwal z Rzecznikiem Praw Obywatelskich się zakończy.
Pan poseł Jerzy Małecki, czego pan się spodziewa? Myśli pan, że może w ostatniej chwili Jarosław Gowin zmieni zdanie?
Tak jak zostało wspomniane, jest to piąte podejście i najprawdopodobniej ostatnie podejście naszego parlamentu do wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich. Z tych pięciu podejść ja uważam, że najlepszym kandydatem na Rzecznika Praw Obywatelskich był zgłoszony przez Prawo i Sprawiedliwość Bartłomiej Wróblewski. Jest to konstytucjonalista, bardzo dobry poseł, prowadzi wiele punktów prawniczych dla osób, oczywiście bezpłatnie.
Teraz mamy kandydata, nazwijmy to niezależnego, tutaj z Olsztyna, panią Lidię Staroń. Ja jestem w bardzo ciężkim położeniu z uwagi na to, że pani Lidia Staroń niestety nie zagłosowała za Bartłomiejem Wróblewskim, a teraz jak gdyby my musimy głosować za jej kandydaturą. Ale klub parlamentarny Zjednoczonej Prawicy jest to zespół. I niestety czasami
Zagłosujecie, ale nie będziecie się cieszyć.
trzeba głosować z uwagi na to, że jeżeli nie przejdzie pani Lidia Staroń, to przejdzie kandydat opozycji. Ja kandydata opozycji, czyli pana Wiącka, szanuję, ale ja go nie znam. Nie znam jego poglądów i boję się, żeby to nie był drugi lewicowy Adam Bodnar.
A co zrobi Jarosław Gowin? No to zobaczymy. Wydaje się, według takich wstępnych zapowiedzi to głosowanie powinno być wczesnym popołudniem, więc wtedy się przekonamy, jak to głosowanie się zakończy.
Zobaczymy dzisiaj.
Panowie, tutaj musimy postawić kropkę. Bardzo dziękuję. Pan poseł Marcin Kulasek, Lewica, pan poseł Jerzy Małecki, Prawo i Sprawiedliwość byli gośćmi porannych pytań Radia Olsztyn.
Dziękuję pięknie, miłego dnia.
Dziękuję panom bardzo.
Dziękuję bardzo. Słonecznego dnia życzę.